Jak to mówią, jeden to za mało, jeden to za mało. Całą serię by się chciało. Taka piosenka. <clears throat> Znaczy jeden oczywiście odcinek to za mało. Oddworld jest tak fantastyczną grą, że po jednym odcinku nie da się, że tak powiem, nie przejść do następnego. Bardzo fajnie mi się w to gra, naprawdę fantastyczna sprawa, polecam. O nie, o nie. Cholerni idioci. Na szczęście idioci. Jakby tu przed nimi się skryć? Nie, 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 nie. To nie jest możliwe. A nie, jednak możliwe. Dobrze. <clears throat> Dobra, zaraz wykombinujemy, co by tu zrobić. No nie wiadomo, co tu zrobić. Tak, trzeba tego konia będzie tu zamknąć. Otworzyć tamte glizdy. Uciec tu. Tylko czy... Tylko przecież te glizdy pójdą za mną, czyż nie? Cicho, glizdy, śpijcie. Śpijcie. Tu się nic nie dzieje. Iha. No, taką to sztuczkę zrobiłem. Teraz idziemy wszystkie po cichutku, idziemy wszystkie wytłuc we śnie. Ale im dałem czadu, normalnie. Zadałem im bobu. Jeszcze raz to spróbuję. A gdzie jest mój koń? Nie mówcie, że zrobiłem save'a, gdy koń był już martwy.
Szajse. Szajse. Szajse! Nigdy mnie nie złapiecie żywcem. Hahaha, idioci. Cholera. A już prawie byłem niewidzialny, no. Kurczę, zapisałem sobie, jak konia mi zjedli, naprawdę? Przecież to niemożliwe. No nie, jednak to możliwe. No tak. Będzie trudniej, ale cóż. Zrobimy ich wszystkich na szaro. A dlaczego się nie stałem niewidzialny? Dobra, mam pomysł. Teraz nie będę starał się być niewidzialny, tylko po prostu zwieję, gdzie pieprz rośnie. I mam nadzieję, że to się uda. Szkoda, że nie da ich się zwabić tutaj. Nie no, gościu. Uuu, tu jestem, jestem smaczny. No. Zamiast kurde warczeć, to otwórz mi, baranie, tą urnę, kryptę, czy cholera wie, co to jest. No zjedli mi konia z kopytami, no kurde, jestem tak nieudolny. Juhu. Wstawaj. I spierniczaj. Nie, tak. Nie, tak. Nie, tak.
He. <laughs> Masakra jakaś przecież to była. Jesteście idiotami, jesteście <laughs> idiotami, głupsi ode mnie, ne, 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 ne. O mój Boże, jaki to był stres. Myślę, że teraz mam prawo zrobić zapis. Taki szybciutki. Dobra, koniku. Cokolwiek to znaczy. Nieźle piłują razem tak rytmicznie. Dobra. Ten koń tu nie przejdzie, prawda? Bardzo dobrze. Tupu, tupu, tupu główką o podłogę, tupu, tupu. <laughs> Ała. A, boją się go. I bardzo dobrze, to mi się podoba. A teraz, mój koniu, pójdziesz i ich wszystkich wytłuczesz. Tylko tym razem nie dasz się zjeść. Tak rzecze Pizza Man. Ej, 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 continue. Coś mi się tu kliknęło. Cholerne. Robole. Robale, przepraszam. No jak to łatwo popełnić jakiś zły tekst. Dobra, ale co dalej, co dalej, co dalej, co dalej? Przecież ja będę musiał tu uciekać, biec jakoś przed tym i... Ale nie. Zaraz. Tu będę musiał wskoczyć. Dobra, muszę obejrzeć sobie tam, co robić. Tak a propos. Tu jest dźwignia. A inny dźwięk umiesz? A taki jeszcze. Cokolwiek to znaczy.
No to jest takie coś, co nie wiadomo co znaczy. Nie, tutaj to może... Nie wiem, gdzie go... Tu go wypuszczę. Po tej drugiej stronie. To może też nie być dobry pomysł, ale spróbuję. Jeszcze mnie podeptał i pogryzł, zjadł moje jądra. Hej, niedobrze. A nie, nie zjadł mi jąder, przecież jądra straciłem, lądując po wybuchu na kłach mamuta. Tak mi się coś kojarzy. To jakoś tak trzeba zrobić, tylko bardziej precyzyjnie. Słuchajcie, no to się tak wydaje, że to jest no taka o gierka, tutaj chodzisz takim niebieskim ludkiem i jest fajnie, ale kurczę, powiem wam, że to jest troszkę stresujące. Nie! <laughs> Czy da się wskoczyć tu obok? Znowu mnie podeptał i zjadł moje jądra. No kurczę, co za brak szacunku. <clears throat> Spróbuję to zrobić jeszcze raz, tylko mam nadzieję, że tutaj na tą półeczkę tam się da wskoczyć od razu. Jakby się dało, to i tak nie wiem, co bym zrobił. No bo zobaczcie. Mogę go opętać. No dobra, opętam go i co? Kto otworzy mi bramkę? Kto otworzy mi bramkę? Dobra, spróbujemy po prostu. Nie tak? Ej, wróć tu. Masz tu stać koło mnie. Tak ci każę. I biegniemy. A ty mnie nie goń. Ha? A nie, tam się nigdzie nie wskakuje jednak.
A, słuchajcie, przecież ja go mogę zamknąć gdzieś. Znaczy, ten gostek to mi raczej już nie leży. A zaczekajcie, zaczekajcie. Zaczekajcie. Przecież chyba ja teraz, jak on tam stoi i oby tam stał wystarczająco długo. Nigdzie nie wychodź, nigdzie nie wychodź. Yes! Teraz mogę coś zrobić. Widzicie? Logika, proszę Państwa, logika. Idź tu. Pamiętam, w Prince of Persia też były takie motywiki właśnie, takie podskoki jakieś w głupich miejscach. Możecie mi naskoczyć teraz właśnie. Ała. Tłuczemy główką o poduszkę. Pewnie opęta tego bliżej. Dobra, idź stąd, żebyś nie był tu w zasięgu opętywania. A ja sobie pojodłuję jeszcze chwilkę. No tuptaj, dlaczego nie tuptał? A zapis był? A po co mi zapis? Przecież zapisy są dla słabych. Ojeju. Dobra, jeszcze raz, ale to już nie będzie tak, nie quick save, tylko load, tak, to jest po angielsku odczyt. Quick save. Tupu, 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 tu sobie stań, dobrze.
Tutaj znowu tłuczemy główką, czułkiem o poduszkę. Kto tłucze czułkiem o poduszkę? <laughs> Kto tłucze głową o podłogę? Dobra, zostawiam tą zagadkę do rozwiązania dla ciekawskich. Ała. Haha. Spadłeś? Dobrze, to teraz tak. Po kolei. W tym momencie powinien nastąpić szybki zapis. Żeby nie było, nie? Teraz tak, tego konia trzeba wygonić stąd. Idź pan stąd. Już nie chce mi się dalej biegać w tak zwaną cholerę. Idź pan. Cholerne. Cholerne cholery. Dobra, ty tutaj sobie bądź. Teraz muszę tamtego konia zwabić. Ale jak ja go zwabię teraz, jak on... Dlaczego go nie przestawiłem na ten drugi koniec, no? Dobra, może go zwabię po prostu swoimi pośladkami. Tak, tu będę dyndał pośladkami, o. Nie, nie. Dał się nabrać na moje pośladki. Na szczęście. Na szczęście mam niezły tyłek, po prostu, no to trzeba powiedzieć. Strasznie dużo łażenia jest tutaj w tej z powrotem, tym tunelikiem na dole. Ech, jakie poręczne są te wrota. Znowu tłuczemy główką w poduszkę.
Byłoby fajnie, jakby się dało tak wskoczyć właśnie w ten sposób do tej rury, tak, tak nagle. Nie stop it, tylko slap it. No dobra, mam niewidzialność. Mam? Mam. Chciałem zrobić taki trik. Ciekawe, czy dałoby się uciec przed tym koniem, tak biegnąc szybko. No tak nie na długo ta niewidzialność, muszę powiedzieć tak na styk. Stykający się ze stykiem. Trzecia krypta. Sprawdźmy. Nagrywa się to. O kurczę, na tą jedną straciliśmy 20 minut. No proszę Państwa, koniec odcinka niestety. Uważam, że powyżej 20 minut to już trochę może być męczące. <clears throat> A poza tym plik ma dużo mega, a ja mam wolny internet i tak, i właśnie. Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do następnego odcinka. Do zobaczenia. Pozdrawiam, cześć.